Siemanko, z tej strony PedroVonPolen. Dzisiaj gramy z Karoliną w C... Boże, w CS. Dzisiaj gramy z Karoliną w Fortnite'a. Będzie to luźny meczyk, będziemy sobie jednocześnie rozmawiać o życiu i śmierci. Rano zrobię jajecznicę.
To czym?
2,000 years later.
No dobra, lećmy tam, lećmy tam. Okej, z tego co widzę, to
Jest, na tym się skupię. O nie, ty jeszcze nie masz prawie odblokowanej mapy.
ja skaczę teraz i lecę w tamto miejsce, już teraz, dlatego że podejrzewam, że będę szybciej niż ty.
Dlaczego?
Zobaczymy, czy moja teoria jest prawdziwa. Okej, 400 metrów. Okej, chcę wylądować na dachu, żeby skosić ten dach i dostać się do skrzyni potencjalnej, która może być w środku. Nie widziałem, że ktoś jeszcze tutaj leci, także może akurat się jakoś uda przetrwać. O nie, spadłem. Szybko na górę. Przeszukujemy drzwiczki. Co to jest? Wędka, proszę bardzo.
No to bierzemy, bo chciałabym to zadanie wykonać.
Spoko. Ej, nie mam żadnej broni. Nie mam broni.
O.
To się zmieni w tym momencie. Okej, od razu pijemy. Niebieski kompocik z malin, proszę bardzo.
A nie, to jest kompocik do smerfów.
Z tego co widzę, wciąż jesteśmy w strefie, także jest dobrze.
Wiem, bo mam ostatnie szczęście.
Okej, szukajmy co tu jeszcze jest. Trzeba troszeczkę zebrać materiałów na przyszłość, bo na pewno to się wszystko przyda. Żeby potem zabudować się w razie czego. Okej, ten domek już jest czysty, możemy się zmienić lokalizację, możemy pójść gdzieś indziej. Masz jakąś broń? Masz, to dobrze.
Chodź, poszukam jeszcze grządki, bo czasami na grządkach są fajne rzeczy.
Dobra, to ja szukam grządki.
A skrzynka jest w budzie, to sobie weź.
Wow, serio.
Mówiłam. A ja wykonuję, żeby 7 skrzynek Słyszysz?
O, snajpa.
Jak będziesz widział jakieś skrzynki takie z amunicją, to jakbyś... Oddaj mi ją!
A, sorry, myślałem, że jej nie trzeba, że ją wyrzuciłeś.
Trzeba mi, nie. Nie chciałam tego pistoletu. Jak to się nazywa? Jak będziesz widział skrzynki z amunicją, to pozwól mi je przeszukać, bo to jest moje zadanie.
Z amunicją, tak?
Tak.
No okej. Ja idę za tobą, będę cię osłaniał.
Nie wiem, gdzie iść. Może chodź do tego domciu tutaj.
Tam jest jakaś broń, amunicja, można tam się przejść.
Tu masz karabin szturmowy, jakbyś chciał. Chociaż w sumie już ja go mam.
Dzięki, jeśli chociaż mi powiedziałeś, że go masz.
No nie.
Wędkę tu masz.
Nie mam go za co zamienić, tą wędkę. Ty masz wędkę?
Mam.
To po prostu mi ją rzucisz na chwilę i tyle. Nie ma po co sobie zajmować amunicji.
Dobra.
Raczej amunicji i miejsc.
Gdzie idziemy?
Nie wiem. Idziemy na wprost?
Chodźmy na te góry. Tak, chodźmy na razie na te góry.
Gdzie ty idziesz?
Cały czas na wprost.
A ja właśnie szłam w drugim kierunku i się pytam, czy idziemy tam, to tak.
No bo myślałem, że skoro idę pierwszy, to będziesz podążała za mną.
Ale ja cię nie widziałam.
Jak się rozglądasz?
Nie się nie rozglądam?
O, jest twoja ulubiona kryjówka. A nie, nie da rady tutaj wejść.
Nie.
No to nie jest to. Jak tam wszedłeś?
To co, wjeżdżamy z buta? Ja nie wszedłem nigdzie, tylko po prostu sobie biegam.
Tu może być trochę ludów, ale dawaj. Co nam szkodzi? To jest takie, wiesz.
Nikogo na razie nie widzę. Cicho. Kogoś słyszę.
To tu.
Tu ktoś jest. Bardzo oberwałaś?
I przez chwilę się wystraszyłam, że to ty.
Czy bardzo oberwałaś?
Nie.
Jak to, że ja?
Nie wiem, dlaczego pomyślałam, że to ty, że to ja ciebie zabijam.
Nie, nie, ja sobie spokojnie siedziałem.
W ogóle dlaczego mi nie zaliczyło zabójstwa?
Bo tego zabiłem.
Jak ty go zabiłeś?
Tu za chwileczkę będzie ciepło w tym miejscu, także uważaj, gdzie ty jesteś, Karolina? Tutaj, ok. Wejdź do tego budynku, skryjmy się w budynku.
To będzie najlepiej. Bo ja nie chcę iść na takie walki, bo po prostu nie kręci mnie takie coś.
Okej. Wow, tu już ktoś podłogę skosił, widzę.
O nie, spadłem sobie. Po prostu ja wolę się przyczajać i tak załatwiać sprawy.
Czy to do ciebie coś strzela? Apteczka, ja już mam jedną apteczkę.
Też mam to.
Tu jest jakaś... Tak zresztą to jest jakaś skrzynia gdzieś.
Na górze jest na stole. Tylko trzeba to umiejętnie rozwalić.
I tak zaraz znajdziecie, rozwalimy skrzynię. Na szczęście nie. Okej. Pułapka.
Tu były drzwi. Drewno biorę, bo nie mam żadnego.
Shotgun. A ja nie biorę tej wędki. Czy brać? Wezmę.
Weź.
Ktoś tu jest. Kucnij sobie pomalutku.
Jest pod schodami.
Ktoś poleci na górę. Do ciebie. Uważaj. Jak ktoś jest jakimś prograczem tutaj. Uważaj na niego.
O kurde. O nie.
To się sprytnie umie budować. Kurde, nie mam naboi. Wędka, nie.
Nie mam naboi, masakra. Skończy mi się naboje.
Kurde, to było złe po prostu. Nie powinniśmy tam byli wchodzić tyle.
To było wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnych.
Super!
Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę i komentarze. Dziękuję.